Cześć i siema, z tej strony Suert, gram dalej oczywiście w Uncharted cztery Kres Złodzieja. Kontynuujemy, kontynuujemy. Tam jest jakaś sala z wielkim posągiem, tutaj sobie ostatnio zeszliśmy. Ale są też tutaj, widzę, jakieś dwie, dwie mniejsze sale i może zaczniemy od zbadania właśnie tych tutaj mniejszych. Zobaczymy.
Wow, co to jest?
No właśnie, zobaczymy, co to właśnie tutaj jest. Proszę.
Sam, zobacz.
Hej, e, e, a może oni z- chcieli zbudować park rozrywki?
Piratolandię.
Piratolandię, czemu nie? Tu jakaś makieta.
Sam, spójrz na ten model.
To wygląda jak ulica. Myślisz, że to wszystko zbudowali?
Z nimi nigdy nie wiadomo.
Coś tutaj wpisaliśmy sobie. To miejsce sporo się różni od tych obskurnych jaskiń w Szkocji, im bliżej Libertalii, tym wszystko bardziej okazałe i wystawne. Największy, najmisterniej zdobiony ratusz, skarbiec, domy z współdzielonymi kwaterami, małe budowle, kwatery służby, pojedyncze domy. No właśnie, coś tutaj chcieli rzeczywiście, rzeczywiście budować. To jakiś mały, zobaczcie, posążek.
Doskonała robota.
No proszę, bardzo, bardzo, bardzo fajne i klimatyczne na pewno. Co tu jeszcze możemy sobie zbadać? Co tu jeszcze możemy zobaczyć? Tutaj coś mamy.
Plany trochę przykurzone.
No, rzeczywiście chcieli coś tutaj budować.
Sam zobacz. Patrz, symbole piratów.
Avery jest w samym środku.
The Founders, czyli założyciele, tak? Tu jeszcze coś mamy. No nie, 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 nie. To sobie wszystko tutaj popatrzymy, odsuń się sam.
Avery i Tew, przewodzący kapitanom.
Chyba spisują swój kodeks.
Piracką kartę praw.
Całkiem możliwe. Całkiem możliwe. Co mamy tutaj?
Statek Avery'ego.
<laughs> Fancy.
Tak, atakuje Gunsway.
Tak to się zaczęło. Nathan, to to historia powstania Libertalii.
Dokładnie tak jest. Kurczę blade. Coraz bliżej jesteśmy odkrycia, odkrycia skarbu. O proszę. Tu sobie możemy przepłynąć chyba do tej drugiej komnaty. No to wejdźmy tutaj, popatrzmy. Tam jest jeszcze jakieś przejście, ale chyba tutaj już nic ciekawego nie będzie. Zobaczymy.
Ha, gdzieś tam też można chyba popłynąć. Gdzie jesteś Sam? Chyba się wynurza.
Sporo tu zapasów. Narzędzia, nasiona.
O, prowiant raczej już przeterminowany.
Ja pierniczę.
Co to za miejsce?
Odkryć coś takiego to jest kurczę coś.
Coś w rodzaju zaplecza.
Boże, to tu opracowali swój plan.
Pozostaje pytanie, czy wcielili go w życie.
A pff, na pewno. Spójrz tylko. Nie stawia się wszystkiego na jedną kartę, żeby później zrezygnować.
No, nie wszystko się zawsze udaje.
Przepiękna jest ta gra. Nic dodać, nic ująć. Tam być może, gdybyśmy się udali, jest do znalezienia jakiś skarb, nie skarb, coś w tym stylu. Dobrze, to, to co najważniejsze chyba sobie popatrzyliśmy. Jest teraz ta komnata wielka z olbrzymim posągiem. Zobaczymy sobie ją właśnie. Jakaś płyta naciskowa.
Hmm.
Na to wygląda. Z symbolem Avery'ego, tak? Co tutaj jeszcze mam? No jest posąg. Jest posąg i to wszystko. Jedna z płyt. Ha, pytanie, czy jeszcze jest jakaś. Tu jest jakiś posążek. Dobra, nie przedłużajmy, stanę na nią.
No i proszę.
Widocznie mechanizm się popsuł.
O nie, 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 nie. Jakoś na pewno tam wejdziemy. Podnieśmy to razem, dobra?
Okej.
Próbujmy.
Okej, do dzieła. Rany, ale to ciężkie. Skup myśli na naszym skarbie. Ta, na razie myślę o swoich plecach. Szlak.
Nie pierwsza brama, którą tak podnosiliście. Kolejna sala z zagadką.
A, przed nami kolejna próba.
No, na to wygląda.
Ja pierniczę. Kiedy w końcu odnajdziemy skarb Avery'ego i reszty piratów? Co tutaj mamy? Koło, jakieś sfery, symbole. Tutaj koło młyńskie. Dobra. Nic tu chyba więcej nie wymyślę w tej chwili. No proszę, tutaj możemy wejść. Nie bardzo wiadomo po co. Przynajmniej na razie. Dobra, idźmy na środek, idźmy na środek i zobaczmy, co się wydarzy.
Sprawdźmy, jak to działa.
Oho.
No, dobra.
Imponujący mechanizm.
Możemy obracać. Co nam to daje?
Symbole nie odpowiadają tym w świetle.
Symbole nie odpowiadają tym w świetle. Hmm, hmm, hmm. Ciekawostka Dropsa.
A, obracają symbole.
A, przydatne.
Dobra, może poszukamy tego, co jest tutaj w świetle. I chyba mamy go. No to przesuńmy. Co nam to dało? <laughs> Co nam to dało? Które teraz obracam. Tam jakieś koła. Huh. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to rozkminić, powiem wam szczerze. No bo mamy symbol i co z tego? Już chyba, już chyba kapuję.
Doprowadźmy sprawę do końca.
Już chyba kapuję, dobra. Jak obracam, o właśnie, dobra, to przesuńmy je. Huh. Przesuńmy może obie. Wow, kolejne się obróciły. Na co tutaj mamy nakierować? Pytanie. Tam chyba było coś z połówką właśnie światła, zobaczcie. Czyli tu mamy ten symbol, a tu mamy zaciemnione i rozjaśnione. Czyli tą kulę ustawimy sobie, sobie w ten sposób. O, bingo. No i mamy te symbole, zobaczymy. Zobaczymy, czy to oto kaman. No jeszcze trochę.
Załatwione.
Tak jest.
Ej, patrz.
Posągi.
Kapitanowie. Jest Bonnie i Baldridge i Albasra i jak mu tamten.
O, w mordę musimy...
Cały Albasra.
Mogołem. Służył na Gunsway.
Dlaczego bratał się z Avery?
Podobno miał zostać stracony, ale uwolnił się w czasie bitwy i udało mu się wysadzić skład z prochem.
O, Avery z wdzięczności wziął go do siebie?
Dokładnie tak.
A ten drugi?
Ponoć z nikogo stał się budzącym postrach fechmistrzem.
No dobra, kombinuję z kolejnymi. Czekajcie, czekajcie, bo teraz widzicie, jakie mamy światła. Tak byśmy musieli to sobie poustawiać. Przesuńmy tak. Okej. I obrócimy sobie tak. No,
Obracam dwa symbole naraz.
no właśnie.
To by chyba pasowało. A to jeszcze niekoniecznie. Teraz chyba będzie dobrze. Przesuńmy to. Kurde, prawie. <laughs> Prawie, ale jednak nie tak. Zobaczymy. Jeden na pewno się uda. No właśnie. Jeden się udał, to trzeba by to było tak ustawić, żebyśmy dwóch naraz... Żebyśmy dwóch naraz nie przekręcali. Hmm. To nie będzie takie, kurcze, chyba proste, ale może też nie będzie takie trudne. Jak dam tu, to znowu dwa naraz obrócę. Jedźmy dalej. Dobra, tutaj jeden będę mógł obracać, bo tamten jest dobrze ustawiony na bank. W którą to nas interesuje strona. I takie... Nie jest to może zbyt skomplikowane, ale kurde jednak. Jak to prawidłowo... Jak to prawidłowo ustawić?
No i proszę. Teraz wystarczy je przesunąć.
Dzięki Sam za podpowiedź, czyli wygląda na to, że mamy to dobrze. Przesuwamy, przesuwamy, przesuwamy. Bingo.
No i się zaczyna.
To teraz.
Ach, zobaczmy. Joseph Farrell, William Miles, Tariq bin Malik i Christopher Condent.
To już ośmioro.
No, czyli chyba zostaje nam ostatnia rzecz do zrobienia. Kurde, nie wierzę. A nie, mamy dwa światła jednak. Jednak mamy dwa.
Ej, patrz, te symbole wciąż się obracają.
O, w mordę.
Pokręcone.
To będzie trudniej.
Ten Bin Malik wygląda mi na Maura.
Dobrze myślę.
Wcale nie tak daleko od Berberii.
Dobra, muszę tak zrobić, już chyba wiem, że jak ja je obrócę w prawo, to one pójdą w dobrym kierunku, ale czy to się uda? Niekoniecznie. Obróćmy to jeszcze. Cyk, cyk, jeszcze raz. Hmm, i tak, tu mi się chyba uda. Nie, też się nie uda. Czyli jeszcze raz je obrócę. Kurde, tamten jest dobrze, zobaczcie. Fucking shit. Ten pewnie najedzie prawidłowo. O właśnie, ale tamten nie.
Hmm, hmm, hmm. To już słabiej. To już słabiej, kurde blade. Mamy go tak. Pyk, poszedł raz.
Muszę sprawdzić odległość, kiedy pada na nie światło.
No, ten jeden chyba obrócę. Dobra, tylko ten jeden się obraca. Nie tak, nie tak, nie tak. Jeszcze raz go obróć. Jeszcze raz i jeszcze raz. Kurde, i teraz wydaje mi się, że będzie, że będzie dobrze. Zobaczymy. Nie. Jeszcze raz. Kurde, za daleko. Jeszcze jeden ruch, jeszcze jedno pokrętełko. Tak.
Udało ci się! I reszta załogi. Richard Want, Edward England i Thomas Tew.
Sam, patrz. Chyba wiem, dokąd iść.
E, zaraz, zaraz. Chwileczkę. To jedenastu piratów.
Brakuje naszej gwiazdy.
Aha. Dziwne.
Dziwne, nie dziwne, mamy schody, więc może one nas doprowadzą do brakującego posągu. Zobaczymy.
Zobaczmy.
Wyjścia chyba nie mamy.
No dobra, dokąd teraz?
Ja pierniczę.
Twój posąg Avery'ego się znalazł.
Wiesz co? Zaczynam odnosić wrażenie, że Avery był narcyzem.
Naprawdę?
<laughs> Tak. No to chodźmy, zobaczmy, co dla nas ma.
Ja pierniczę, fajnie, fajnie.
Trochę tu wysoko.
W mordę trochę rzeczywiście. Coś musimy wykombinować, żeby się stąd wydostać.
E, Nathan, tylko szczerze, jak nasza wyprawa wypada na tle twoich dotychczasowych przygód?
<laughs> Zapytaj mnie, jak będzie po wszystkim.
<laughs> No właśnie, jeszcze nie wiadomo, czy czegoś nie rozwalicie. Dobra, mamy zjazd.
Nie, nie zerwij się, nie zerwij się! Nie! <laughs> Nie zerwała się.
Bingo!
Bosko.
Stąd skoczymy, czy nie skoczymy? Tak chyba, kurczę, też niekoniecznie, co? Dobra, pójdźmy tędy. Zobaczymy, tutaj mamy jakieś przejście. Gdzieś nas powinno wyprowadzić, myślę, we właściwe miejsce.
Łódź jest na dole.
No właśnie.
Pan pierwszy, kapitanie.
Dobra. Mamy łódź i płyniemy do naszego pirata. Dobra, tu do wody możesz sobie śmiało skoczyć. Tak, tu zaczynaliśmy zabawę z zagadkami.
No i mamy łódź, która była w prologu, więc jeszcze coś tutaj się ciekawego na pewno wydarzy.
Okej. Wyspa z pomnikiem Avery'ego jest po prawej.
Płyniemy, płyniemy tam właśnie.
Jestem taki podjarany, że, że dosłownie ręce mi się trzęsą.
Tak, znam to uczucie.
Albo po prostu muszę zajarać. A może jedno i drugie.
<laughs> No i te chmury tutaj też o czymś mówią. Zbliża się chyba burza. A jak się zbliża burza, no właśnie. Wszystko pamiętamy z prologu, jesteśmy coraz, coraz bliżej tej akcji, ale zobaczmy.
Ale wcale przez nią nie patrzy.
Może to my mamy spojrzeć.
Wyspa skarbów może się schować.
Ja pierniczę, jaka przygoda. No chłopaki mają naprawdę fajnie. Jeszcze żeby ich nikt nie atakował, to już byłoby w ogóle bezbłędnie. No dobra, zobaczmy, co on tutaj kurde ma. Na pewno notatkę z dziennika, coraz większy wiatr się wzmaga. Zobaczmy sobie do tego dziennika. Okej. Tylko sobie narysował Avery'ego. No idzie burza, idzie burza, idzie burza. To pewne, a my wchodzimy na górę. Szybciej sam, szybciej sam. Zobaczymy, czy coś widać przez tę lunetę. Może on rzeczywiście chce nam wskazać, chce nam wskazać drogę.
Sam.
O nie, nie.
Albo miejsce położenia Libertalii.
Nalegam, chodź.
Okej.
I do góry.
No super, super.
No dobra, kapitanie. Co my tu mamy? Jest.
No i? Jest wyspa w kształcie czaszki? Mów!
Jest wyspa! Bez czaszki.
To jest to. Libertalia.
Niezły z ciebie optymista, braciszku.
Tylko my tu dotarliśmy. Więc liczyłbym na odrobinę więcej entuzjazmu.
Może najpierw rozwiążmy sprawę z Alcazarem, dobrze? Chodź.
Okej.
Co?
Mówię okej.
O nie, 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 już ja dobrze znam to twoje okej. Na pewno coś ukrywasz, cwaniaczku. Ech. Czyżby Rafe?
No a kto inny?
Szlakbet.
Jak zwykle my rozwiązujemy zagadki, inni z tego też korzystają. No właśnie. Mamy to.
Nathan! Zaraz nas dogonią! O cholera! Nathan!
Sam! Płyń prosto na wyspę! Uwaga, uwaga! Cholera!
To już wiem, jak się zakończyła misja z prologu. Nieciekawie. Rozdział trzynasty. Rozbitkowie. No chyba widać tą sławną górę.
Muszę zejść z tej plaży.
To na pewno.
Sam!
Łódź rozbita, sama nie ma.
Sam, słyszysz mnie? Może jest gdzieś dalej.
Normalnie jak pierwszy Tomb Raider po restarcie. Rozbitkowie. Tam było rozbitkowie z Endurance. Jest Tomb Raider na kanale, wszystkie części nowej Lary.
Dobra. Najpierw muszę wejść wyżej.
O, w mordę.
Pierwsza zasada. Wejdź wyżej i zobacz, gdzie jesteś.
No, pytanie, gdzie tu mamy wejść? To nie jest wszystko takie tutaj proste.
Sam, odezwij się!
Idziemy tędy. Ale deszcz, ale ulewa, ale burza. Przepięknie to wygląda, kurczę, klimat nieziemski. Czy zrobią Uncharted pięć? Pasowałoby, co? Uncharted pięć na P S pięć. No, nieciekawie, nieciekawie, Nathan, ale musisz przejść do przodu. Źle byłoby porzucić taką serię.
Sam!
Sam, sam, sam. Tam jest jakieś drzewo, ale nie wiem, czy będzie się można po nim wspinać. Nie będę chyba ryzykował. Tutaj coś jest. Dobra, włazimy. No nie no, porzucenie takiej serii to, to samobójstwo, to strzał w kolano, to jest po prostu gra magiczna. Od pierwszej, od pierwszej części coś po prostu pięknego, przygody Nathana to jest coś niesłychanego. No jak to wygląda na P S cztery, a jakby wyglądało na P S pięć? <clears throat> Tu będziemy mogli się przecisnąć, widzę. No, chyba szybko sama nie odnaleziemy. Pytanie, czy on nas szukał? Pytanie, czy żyje? Czy wszystko z nim w porządku? Tutaj, tutaj coś jest.
Dzięki Bogu. Oczywiście. Pusto.
No i po zapasach.
To może oznaczać, że sam to był.
No to jest plus tego wszystkiego, ale Sam jakoś nas nie za bardzo szuka. Ja pierniczę, nic nie widać w tym deszczu. Nieźle, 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 nieźle. Dawaj, Nathan. Kurde, musimy iść dalej chyba.
No, z drugiej strony nie mam już nic do stracenia. Poza swoim życiem.
<laughs>
Gadam sam do siebie. Chyba zaczynam wariować.
Nie sądzę, żebyś wariował. No każdy w takiej sytuacji by sobie łaził i gadał do siebie. Ja pierniczę.
Nic mi nie jest. Nic mi nie jest.
Na razie nic nam nie jest, ale... <clears throat> Znaleźliśmy się w nieciekawym położeniu.
Wytrzymaj.
O, w mordę, o, w mordę, nie! Ja pierdzielę. E, tylko byś się skąpał i tak jesteś cały mokry. No dawaj, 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 dalej. O, niestety trochę tutaj trzeba się powspinać. Pokombinować. No idź. O właśnie, i do góry. I do góry, dawaj Nathan. No, nie mogę nim podskoczyć, muszę, o właśnie, jakoś tak powoli to robić. On wykończony jest. Teraz dopiero podejście, podskok.
Tylko się nie zatrzymywać, nie zatrzymywać.
Ja pierniczę. Dobra. Ha. Dobra, idziemy tędy. Tutaj dalej. No dawaj, dawaj. Tam wyżej, no jest coś. Jest coś. Kurde, co teraz? Okej. Dobra, no musisz tu podejść. Ja pierdziule, masakra. No, musimy wyżej, Nathan. Ja pierniczę, wszędzie jeszcze ta woda. O się. <laughs> Ja pierdziule. Tak miało być.